Rosyjska mafia. W teorii ona jest tak samo znana jak latynoamerykańska, japońska yakuza, włoska mafia, tylko w przeciwieństwie właśnie do tej włoskiej, rosyjska mafia przez ostatnie dwadzieścia lat bardzo, ale to bardzo się zmieniła. I to już zdecydowanie nie są, nie jest taka sama mafia jak ta, która rządziła w nowojorskim Brighton Beach. Zaraz powiem o tym więcej. Jesteś na kanale Koniec Świata, ja się nazywam Arleta Bojke. Mówimy tutaj o rzeczach, o których gdzie indziej się nie mówi, a są to rzeczy, które mają wpływ na naszą przyszłość, bo zdecydowanie to, co się dzieje w Rosji, wpływ na naszą przyszłość ma. Rosyjska mafia. Jeśli otworzysz sobie Wikipedię, to przeczytasz po prostu, że jest to zorganizowana przestępczość działająca kiedyś na terenie Związku Radzieckiego, teraz na terenie Rosji, ale też na terenie Europy. Po rosyjsku jest dobre słowo, które to określa. Bratwa. Kiedyś można ich było rozpoznać po tym, że jeździli Mercedesami sześćset, nosili karmazynowe, malinowe kurtki i żyli papaniaciam, czyli według określonych zasad. Te zasady to nieangażowanie się w działalność polityczną, uznawanie tak zwanych worów w zakonie, czyli po prostu bandyckich przywódców, niewspółpracowanie ze stróżami prawa i tak dalej, i tak dalej. Mafia, czyli bratwa, kontroluje handel bronią, narkotykami, kobietami, czyli niby nic nowego, tylko że od lat dziewięćdziesiątych, tak jak już powiedziałam, bardzo dużo się zmieniło. I już za moment wyjaśniam, co dokładnie, ale najpierw chciałam Was jeszcze poprosić o subskrypcję, o lajki, no i o komentarze. Każda Wasza aktywność wpływa na promocję, widoczność tego filmu, no i ja też jestem bardzo ciekawa, co Wy myślicie o rosyjskiej mafii. Od teraz można nas też wesprzeć w serwisie Suppi by Patronite. To jest serwis, który umożliwia jednorazowe wpłaty, czyli po prostu jeśli podobają Wam się nasze treści, możecie nam postawić taką wirtualną kawę. Link do naszego profilu w serwisie Suppi by Patronite znajdziecie w opisie tego filmu. Transformacja rosyjskiej mafii rozpoczęła się już w dwutysięcznym roku.
Powiedz dziadkowi, na kogo głosowałeś.
Wybory prezydenckie w Rosji, Borys Jelcyn i rodzina, jak mówiło się na jego otoczenie, przekazali władzę Władimirowi Putinowi.
Просмотрел двадцать человек за четыре месяца, двадцать кандидатур.
Przejrzałem dwadzieścia kandydatur w cztery miesiące.
Na rosyjski tron wstąpił człowiek zupełnie nieznany światu.
Если Putin победит, то свобода средств массовой информации будет обеспечена.
Jeśli Putin wygra, wolność mediów zostanie zapewniona bezwarunkowo. Miejmy taką nadzieję.
Tak, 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 dobrze usłyszeliście. Putin i wolność słowa. To, co powiedział Borys Jelcyn, dzisiaj brzmi jak żart, ale już w dwutysięcznym roku było właściwie jasne, że wolnością słowa w Rosji nawet nie zapachnie. Krok po kroku władza przechodziła w ręce służb specjalnych, czyli K G B, tego samego, które utraciło swoje wpływy w latach dziewięćdziesiątych, ale członkowie K G B wywieźli wszystkie pieniądze partii komunistycznej na zachód, no i jest mało prawdopodobne, że te pieniądze po prostu leżały sobie na szwajcarskich kontach.
W Gazbanku Z S R R były trzy kasy. Gaza Gazbanku, gotówka Komitetu Centralnego K P S S i kasa K G B. Tylko w kasie K G B było dwadzieścia pięć milionów. Gdzie one się podziały? Gdzie się podziały pieniądze Gazbanku i Komitetu Centralnego? Wciąż ich nie znalazłem.
Te pieniądze po prostu pracowały. Pracowały na rzecz tego, co potem nazwano mafią K G B, czyli te pieniądze po prostu pracowały na to, żeby K G B mogło odzyskać swoje wpływy w Rosji. No i K G B zajęło tylko dziesięć lat, żeby intronizować jednego ze swoich. Czy rzeczywiście K G B miało wpływ na to, że Jelcyn naznaczył Putina na swojego następcę? No tutaj wersje są różne, ale to, co jest pewne, to to, że na czele Rosji stanął zawodowy oficer wywiadu. Putin jest pułkownikiem rezerwy K G B. Został zwerbowany na czwartym roku Leningradzkiego Uniwersytetu Państwowego, no i potem od razu trafił do służb specjalnych. W N R D oficjalnie był szefem Domu Przyjaźni Z S R R, no ale wiadomo, że była to tylko przykrywka. Po dojściu Władimira Putina do władzy w Moskwie znów stanął pomnik Feliksa Dzierżyńskiego, czyli założyciela sowieckiej służby bezpieczeństwa. Bardzo szybko przestano mówić o jakiejkolwiek opozycji, przejęto kontrolę nad mediami, czyli dokładnie tak jak w Związku Sowieckim, gdzie K G B sprawowała kontrolę nad wszystkim. Z czasem jednak mafia K G B zaczęła przekształcać się w osobistą mafię Władimira Putina. Zaraz powiem, jak to się stało krok po kroku. Przypominam, subskrybujcie nasz kanał, stawiajcie lajki, no i komentujcie. Z czasem Władimir Putin zdał sobie sprawę z tego, że musi stawiać na swoich zaufanych ludzi. Nowych uznał za zagrożenie. Pewnie analizował historię Związku Sowieckiego, gdzie walki o władzę nieraz ze szczytów tej władzy właśnie strącały tych, którzy czuli się tam już całkiem pewnie. Przypomnijmy Berię czy Chruszczowa chociażby. No i takie rozumowanie Władimira Putina spowodowało, że wyłonił się tak zwany wewnętrzny krąg Putina właśnie.
Что касается этих людей, да, это мои хорошие знакомые, друзья.
Jeśli chodzi o tych ludzi, to tak, są moimi dobrymi znajomymi, przyjaciółmi.
Они зарабатывали свои капиталы, некоторые из них еще до того, как мы были
Zarobili swoje pieniądze jeszcze zanim się poznaliśmy.
Jak się pewnie domyślacie, Władimir Putin nie mówi tutaj prawdy, bo na przykład braci Rotenbergów, Borysa i Arkadija poznał w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku, kiedy razem trenowali judo w Leningradzie, a teraz przez ich ręce przechodzą setki najbardziej intratnych rządowych kontraktów. Inną postacią z tego wewnętrznego kręgu Władimira Putina jest Giennadij Timczenko. On bardziej niż judo interesuje się hokejem, no i ropą naftową. Odpowiada za uzupełnianie kasy pieniędzmi ze sprzedaży właśnie czarnego złota. Zresztą przez jego ręce, czy raczej przez jego konta przepływa aż połowa rosyjskich zysków ze sprzedaży ropy naftowej. Timczenko jest też współwłaścicielem Jukosu, który został odebrany Michaiłowi Chodorkowskiemu. Jurij Kowalczuk to właściciel banku Rosja, czyli banku, przez który w ten czy inny sposób przepływają wszystkie pieniądze, w ten czy inny sposób powiązane z Władimirem Putinem. A on sam z carem Rosji związany jest też od czasów Leningradu, gdzie wspólnie zakładali spółdzielnię Oziero. Ta spółdzielnia stała się już słynna, więcej o niej dowiecie się z odcinka o bogactwie, o majątku Władimira Putina. No ale teraz ważne jest to w rozważaniach o mafii, że wszyscy ci ojcowie założyciele tej spółdzielni potem pełnili bardzo ważne funkcje państwowe i oni wszyscy byli nazywani właśnie członkami tej nowej rosyjskiej mafii, mafii dwudziestego pierwszego wieku.
Ковальчук, Ротенберг, Тимченко.
Kowalczuk, Rotenberg, Timczenko, typowi Moskale.
Типичные москали.
Wspomniany już przeze mnie Michał Chodorkowski rolę Putina w tym całym układzie opisuje w taki sposób.
Ментально мафиози. Дон Корлеоне. Он поднял так высоко ставки, что если эта ставка будет сметена со стола, он будет выглядеть слабым.
Putin jest mentalnie mafijnym Donem Corleone. Podniósł stawkę tak wysoko, że jeśli ten zakład zostanie odrzucony, będzie wyglądał na słabego, a szef mafii, który wygląda na słabego, jest już martwy.
А босс mafia, который выглядит слабым, он уже мертвый.
Jednak świta Putina wcale nie nazywa go Donem Corleone, a Michaiłem Iwanowiczem. To jest nawiązanie do absolutnie hitowej sowieckiej komedii Bryliantowa ruka, czyli po polsku Brylantowa ręka.
Jak mówi nasz drogi szef Michał Iwanowicz, kuj żelazo, nie odchodząc od kasy.
Siergiej Koleśnikow, który uciekł na zachód po tym, jak w dwa tysiące dziesiątym roku napisał list otwarty do Dmitrija Miedwiediewa, opisywał schematy korupcyjne przy budowaniu słynnego i wspominanego już też wcześniej na kanale Koniec Świata Pałacu Putina w Gelendżyku.
Putin i ludzie, którzy go otaczają, nie mają innego wyjścia, jak tylko utrzymać władzę na zawsze. Ona opiera się na korupcji. Wszyscy członkowie aparatu władzy Putina są w jakiś sposób powiązani z korupcją. Przekazanie władzy innej partii, innym ludziom, to wystawienie się na kolosalne zagrożenie dochodzeniami, w tym dochodzeniami karnymi i nieuchronną karą.
Kolesnikow, uciekając na zachód, zabrał ze sobą nagrania i w ten sposób świat zobaczył skalę, zobaczył, jak bardzo skorumpowana jest ta rosyjska mafia, której członkowie zajmują najwyższe stanowiska w państwie i której celem jest po prostu utrzymanie się przy władzy i zgromadzenie jak największej ilości pieniędzy.
Utrzymanie władzy jest warunkiem ich pozostania przy życiu.
Po rozpoczęciu rosyjskiej inwazji w Ukrainie ta mafia z centrum wpływów na Kremlu i ta podziemna mafia splotły się ze sobą.
Podjąłem decyzję o przeprowadzeniu specjalnej operacji wojskowej.
Czyli rosyjskie władze i rosyjska przestępczość zorganizowana wykorzystują i wspierają się nawzajem. Putin po prostu tę zorganizowaną przestępczość w Rosji po prostu poskromił. No i być może pomogła mu w tym przeszłość w K G B, być może pomogła mu w tym również jego młodość spędzona w bandyckim Petersburgu, o czym mówił inny były agent Siergiej Żyrnow.
Putin вырос вообще из, из бандитского Петербурга.
Putin wyrósł z gangsterskiego Petersburga. Putin jest specyficzną osobą, która swoje pierwsze zyski czerpała z gangsterskich schematów sprzedaży niemieckiej pomocy humanitarnej za pośrednictwem państwowych i prywatnych sklepów. Wiemy, że w otoczeniu Putina byli ludzie związani z podziemiem.
Przestępczość zorganizowana stała się po prostu narzędziem państwa. Przypomnijmy sobie dwa tysiące czternasty rok i tych, którzy rzekomo bronili Krymu, a później Donbasu.
Jeśli władze państwowe muszą przeprowadzić jakiś brudny plan, używają podporządkowanych sobie kryminalistów. Kiedy muszą kogoś zabić, używają bandytów, ale w związku z tym bandytom też należy zapewnić pomoc ze strony władz.
Co tu dużo gadać, przypomnijmy sobie po prostu Jewgenija Prigożyna, który w otwarty sposób z błogosławieństwem Władimira Putina werbował do walki w Ukrainie więźniów. Sam Prigożyn też miał za sobą kilka lat więzienia. No a według kanału w Telegramie opozycyjnego kanału Możem Objaśnić, w walkach na Ukrainie zginęło już dziesięciu przywódców rosyjskich grup przestępczych.
Armia od dawna wspiera lizusów.
No ale zasadą tego rosyjskiego świata przestępczego jest też to, że jeżeli wystąpisz przeciwko rosyjskim władzom, to zginiesz. No i przypomnijmy sobie czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy Jewgenij Prigożyn z uzbrojonymi oddziałami maszerował na Moskwę. To nagranie pochodzi z przed siedziby Południowego Okręgu Wojskowego, kiedy Prigożyn uderzał w ministra obrony Rosji, czyli Siergieja Szojgu, i szefa sztabu generalnego Walerija Gierasimowa.
Uderzacie w cywilów, właśnie rozwaliliście autobus pełen ludzi.
Potem z kolei wszyscy pamiętamy wycofanie tej najemniczej armii Wagnera na Białoruś, chwilę spokoju, a potem nagle prywatny samolot z Jewgenijem Prigożynem wybucha na niebie. No i jak mówi opozycyjny dziennikarz Igor Jakowienko, to nie mógł być przypadek.
Это не случайно, что это, это, это организованная смерть, она уже становится близкой к ста процентам, потому что, ну, в общем, вся эта, вся эта мафиозная драка, которая случилась между двумя кланами или несколькими кланами, на которых распалась <clears throat> российская мафиозная структура после двадцать четвёртого февраля прошлого года.
To nie był wypadek, to było zorganizowane zabójstwo. Cała ta mafijna walka, która rozegrała się między dwoma klanami lub kilkoma klanami, na które została podzielona rosyjska struktura po dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, nadeszła wraz z końcem personalistycznego reżimu Putina. Putin przestał kontrolować wiele procesów, bo dopuścił do chaosu.
A kiedy pojawia się chaos, to w mafijnych strukturach budzą się demony. Ja się nazywam Arleta Bojke, to jest kanał Koniec Świata. Czekamy na Wasze subskrypcje, lajki, no i jesteśmy bardzo ciekawi Waszych komentarzy. Przypominam też, że możecie już nas teraz wspierać w serwisie Suppi by Patronite. Nie wymaga to zobowiązania się do żadnych miesięcznych wpłat, to są jednorazowe wpłaty, za które z góry dziękujemy, jeżeli oczywiście spodobały Wam się treści, które tworzymy.